Cześć kochani, witam Was ciepło ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na krótki odcinek, o którym można powiedzieć, że poniekąd prosiliście, ponieważ chcieliście zobaczyć, co jem w ciągu dnia. Co prawda to nie będzie taki standardowy filmik o wszystkich posiłkach, czy też o takich konkretnych posiłkach, tylko zaczynam troszeczkę na opak od przekąsek. Ja wiem, że jesteśmy uczeni, że w ciągu dnia nie powinno się podjadać, a właściwie tego może nie do końca jesteśmy uczeni, nie byliśmy, natomiast jest to zdrowsze, żeby między posiłkami gdzieś nie podjadać. Nie chcę użyć słowa ale, więc użyję słowa natomiast, zważywszy na to, że większość z nas jednak coś tam w ciągu dnia sobie jeszcze drobnego je, nie zawsze mamy ochotę zjeść owoce czy warzywo, czasem mamy ochotę na taką typową przekąskę, to pomyślałam, że zacznę właśnie od takiego odcinka, który dla mnie będzie szybki <laughs> w nagraniu. Przyznaję się bez bicia, a że szykuje mi się remont jednego pokoju, to będę zblokowana cały tydzień, jak nie dwa, z nagrywkami. I nie tylko dlatego, że jest to odcinek łatwiejszy, tak bo stacjonarny, mówię tylko z pozycji siedzącej, taki foodbook, no to raczej będę coś tam robiła przy kuchni, kiedy będę Wam posiłki pokazywać. Natomiast też myślę, że to jest temat, o którym można powiedzieć, warto jest mówić, ponieważ te przekąski, które dzisiaj Wam zapodam, będą to całkiem zdrowe przekąski, a mianowicie będą to słodycze bez cukru, bo jeśli jeszcze tego nie wiesz, to ja zminimalizowałam, bo nie chcę powiedzieć, że w ogóle w mojej diecie nie ma cukru, ale bardzo, bardzo mocno go zminimalizowałam już kilka lat temu i cały czas w tym postanowieniu się trzymam. Nie jem kupnych słodyczy, wypieków z cukrem, domowych też nie, więc też odmawiam rodzinie czy znajomym. Natomiast jeżeli chodzi o te kupne, to staram się właśnie, dbam o to, żeby to były słodycze bez cukru i tak samo przekąski, bo niestety, ale ten cukier jest dodawany do wielu produktów, też do wędlin, do pieczywa, więc to są takie dwa obszary, z których nie zrezygnowałam, bo nie piekę sama pieczywa, wędlin sama też nie robię. Natomiast wszystkie pozostałe to staram się rzeczywiście nawet keczupy i tego typu rzeczy też kupować takie, które tego cukru w składzie nie mają. Także co, dzisiaj zapraszam na przekąski. Będą to przekąski w pierwszej części słodkie, później słone, więc dla każdego coś dobrego. Mam nadzieję, że znajdziecie tutaj coś dla siebie i że jeżeli będziecie mieli podjadać, to postawicie właśnie na te przekąski takie już zdrowsze. To co, zaczynamy. Zacznę od tych może takich deserów, nazwijmy to właśnie słodkich podjadaczy, które kojarzą nam się z dzieciństwem. Ja co prawda jak byłam młoda, to tego nie jadłam, ale już potem w czasach tych studenckich tak zdarzało mi się, a mianowicie Nutella. Myślę, że Nutella jest to taki zapalnik <laughs> dla wielu z nas, który kojarzymy, że fajny i nawet są często te memy, czy jesz Nutellę na kanapce, czy kanapka jest z masłem i Nutella, czy tylko bułka, czy tam chleb i Nutella, czy może opcja trzecia łyżeczką. I dużo osób właśnie zaznacza, że je Nutellę łyżeczką bezpośrednio z pudełka, z opakowania. Natomiast w Nutelli, poza tym, że tam mamy bardzo dużo cukru, mamy też olej palmowy, który jak wiemy dobrze jest unikać.
Więc w zamian za to polecam Wam dwa kremy, które moim zdaniem są o niebo lepsze nawet niż Nutella i po których zęby nie bolą. Pierwszy z nich, bo akurat ten mam teraz na stanie, jest to krem od Lewandowskiego. Tak, czyli z tej firmy, której nie będę wymawiać na głos, z tego względu, że ja mam francuskie R, więc jej nie wymówię. Natomiast ten krem jest rewelacyjny. Jest to krem z kakałem i oczywiście z orzechami laskowymi. Przepyszny. Zastanawiam się, czy tutaj coś więcej nam napisali. Krem orzechowo-kakaowy bez dodatku cukru, zawiera naturalne, występujące cukry, zawiera substancję słodzącą. On jest słodzony na maltitolu, jak zresztą większość. Ma olej shea, między innymi w składzie, także tutaj oleju palmowego też nie znajdziecie. No oczywiście jest z orzechami, więc jeżeli tylko nie macie alergii, to możecie jeść. Dla mnie on jest dużo lepszy od Nutelli. Jest słodki, ale tak odpowiednio słodki. Nie jest to taka słodycz bardzo, no taka nudząca, tak? No, rewelacyjne. Jak widać, to zużycie jest spore. Jest on gęsty, więc od razu daję znać, że taki gęściutki, podobna gęstość, może troszkę gęstszy niż ten z Nutelli. Naprawdę przepyszny. Jeśli chodzi o cenę, to nie będę Wam dzisiaj podawała, bo kompletnie nie pamiętam. Także serdecznie Wam polecam. Opakowanie też nie jest jakieś malutkie, tutaj mamy 250 gram. A drugi, taki sam można powiedzieć produkt z kategorii zamiennik Nutella, który będę chciała Wam polecić, to jest to krem, który dostaniecie w Lidlu. Nie pamiętam teraz dokładnie nazwy. On jest w takim mniejszym słoiczku, także tutaj Wam się gdzieś zdjęcie pojawi tego kremiku. Niestety nie mam go na stanie, ponieważ ja też się staram takich rzeczy nie trzymać w zapasie, nie wiadomo jak dużym, żeby też mnie nie ciągnęło. Mimo wszystko staram się tych przekąsek jeść mało. Także jeżeli zużyję ten kremik z tej firmy, tak, od lewego, no to wtedy pewnie ten drugi zakupię, bo jest łatwiejszy do dostania, tak? Bo tak jak powiedziałam, jest w Lidlu, ten był kupowany, który Wam przed chwilą pokazałam, chyba na Allegro. Natomiast oba są przepyszne. Jedyne co, to ten lidlowski jest, wydaje mi się, bardziej słodki, więc może na początek, jeżeli jeszcze używacie cukru, a chcecie powoli, powiedzmy, z niego schodzić, o ile w ogóle chcecie, to polecam ten krem z Lidla. Jeśli jednak już jakiś czas nie jecie cukru, tak, jesteście na detoksie powiedzmy, no to ten Wam posmakuje i będzie dla Was odpowiednio słodki. Ok, jeżeli chodzi o kolejne rzeczy, które z tej samej kategorii są, czyli kremy, mogę Wam też polecić właśnie na sam początek, myślę, ścieżki schodzenia z tej słodzącej ścieżki, tak, cukrowej. All Nutrition. Jest to firma, w której znajdziecie naprawdę multum słodyczy, zdrowych słodyczy, bez dodatku cukru, bez dodatku, o ile się nie mylę, też oleju palmowego. Między innymi ja tutaj mam takiego gagatka, czyli NutLove, to jest ta seria z masłem orzechowym. Ja akurat masła orzechowego nie lubię, więc to jest krem, który mój mąż <laughs> prawdopodobnie będzie jeść, ale Wam pokazuję, bo właśnie te kremiki w takich słoiczkach można dostać. Jest to słoiczek szklany, w odróżnieniu od tego wcześniejszego, który pokazywałam, który jest z plastiku. Jeśli chodzi o pojemność, to tutaj mamy 200 gram, czyli troszeczkę mniej, ale nie dużo. Te kremy też są dobrze zabezpieczone, oczywiście standardowo takim pazłotkiem chyba tak się mówi. I tu jest krem mleczno-orzechowy z solą himalajską. Czyli taki można powiedzieć trochę słony karmel, coś w tym stylu. Natomiast tego smaku znajdziecie wiele. Też jest chyba opcja kakaowa, jest opcja białej czekolady, jest opcja kawowa, także dla każdego coś dobrego. Natomiast dla mnie te kremy już poszły w odstawkę, bo są za słodkie, więc za tymi kremami tak średnio przepadam. One bardziej mi się sprawdzały jako taki dodatek, nie wiem, do jogurtu, tak, z owocami, taka kapka, niż żeby całą kromkę chleba czy tam bułki sobie posmarować. No ale daję Wam znać, że taką opcję macie. Natomiast z All Nutrition mają bardzo dobre ciasteczka. I jedne z ciastek, póki pamiętam, a nie mam ich na stanie, tutaj też Wam zrobię przebitkę zdjęcie, to są to ciastka takie karmelowe, powiedzmy, w czekoladzie, oblane czekoladą mleczną, też bez dodatku cukru i są to ciasteczka, które moim zdaniem są idealnym zamiennikiem jeżyków. Także jeżeli tylko lubicie jeżyki i lubicie ten taki ciągnący się karmel, to myślę, że te ciastka też Wam posmakują i one, jeżeli chodzi o stopień słodyczy, jest on bardzo podobny do produktów niewiele mniej słodszy z cukrem. Także myślę, że na początek to jak najbardziej Wam posmakuje. Skoro jesteśmy już przy czekoladzie, tak, cały czas te rzeczy słodkie, to też czekoladę chcę Wam polecić i czekolady bez cukru, które my kupujemy, są z firmy Wawel. Jeżeli chodzi o Wawel, tutaj mamy czekoladę zarówno gorzką, jak i mamy czekoladę smakowe, chociażby kokosową mieliśmy. Natomiast to nie jest jakoś do końca moja bajka, jakoś, no nigdy wcześniej też tych smakowych za nimi tak nie przypadałam, ale ta gorzka 70% kakao jak najbardziej mogę Wam polecić. Nie ma tutaj oleju palmowego, nie ma oczywiście cukru, nie ma aromatów, także fajnie się sprawdza. Są to czekolady, które my kupujemy do przedszkola dla naszych dzieci. Jeżeli jest dzień czekolady i tam dzieci robią płynną czekoladę, to wtedy my przynosimy swoją, jako że dzieciaki też cukru nie jedzą, także serdecznie Wam polecam. I te czekolady kupujemy w większej ilości, większej, no nie 10, ale tam kilka sztuk, a może 10, no ale nie 20. W każdym razie na Allegro. Także dobrze jest na te aukcje czatować. Ja Wam najwyżej podlinkuję te produkty w opisie tego filmu. Skoro jesteśmy przy słodyczach, batoniki. Batoniki oczywiście, jeśli chodzi o takie bezcukrowe, zdrowsze przekąski, to możecie znaleźć te takie batony w Lidlu. Bio Organic z Lupilu i to są te takie batoniki owocowe. Natomiast ja Wam je pokazuję bardziej jako taka jedna z opcji. Są to batony, które moje dzieci jedzą i im smakują. Ja jakoś super fanką ich nie jestem. Nie jest to jakaś, wiecie, moja słodycz, po którą sięgam. Natomiast coś, co bardzo lubię, ale też rzadko kiedy, no chyba że w okresie, <laughs> zjadam naraz. Jest to batonik i to jest batonik z firmy All Nutrition. O, to nie pamiętałam.
<clears throat> F**king Delicious. Rewelacyjny. Jakbym miała porównać, bo tak się zastanawiałam, jak Wam klasyfikować też te słodycze, jakbym ten batonik, oczywiście bez cukru, miała do czegoś porównać, to powiedziałabym, że on smakiem przypomina mi te takie cukiereczki czekoladowe, Dumle? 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 Chyba Dumle one się nazywało w takim czerwonym papierku, najwyżej Wam też pokażę na przebitce. No, taki bardzo fajny smak, czyli to jest taki karmel z orzeszkami, czekolada, naprawdę słodkie. Chociaż jak częstowaliśmy koleżankę z przedszkola, moich dzieci z przedszkola i jej mama spróbowała, to mówi, o, fajny ten baton, taki nie za słodki. I śmiać mi się chciało, bo dla mnie on jest słodki. No ale jeżeli ktoś na co dzień je słodycze z cukrem, no to dla niego będzie to lekka słodycz. Dla mnie w tym momencie jest on mocno słodki, więc na okres idealny, taki a la Snickers kiedyś, można powiedzieć. Natomiast tak, jeżeli mam ochotę na coś słodkiego, ale wiecie, no troszeczkę, no to sobie jem pół batona i też mi wystarcza, także serdecznie Wam polecam. Jeśli chodzi o jakiś opis tego batonika, baton karmelowo-orzechowy, wzbogacone o naturalne źródło wapnia. Ostatnie produkty słodkie to chcę Wam polecić orzeszki. I to, co jest fajne, to orzeszki można dostać w Lidlu. Co prawda one są z takiej edycji limitowanej, czyli limitowanej może sezonowo. Nie zawsze się pojawiają. I tu mamy dwie opcje, oczywiście bez cukrowych orzechów w czekoladzie. Coś przepysznego. Jedne większe, bo to są takie większe kulki w zielonym opakowaniu. To są, moi drodzy, orzechy laskowe w czekoladzie mlecznej bez dodatku cukru. A drugie z czerwono-czarnym opakowaniem, orzeszki arachidowe w czekoladzie mlecznej bez dodatku cukru. I one chyba są w dwóch opcjach, bo jedna jest taka zwykła tych czerwonych, a druga jest słona, czyli posolone. Mi ta słona nie smakuje, z tego względu, że no ja nie jestem słony karmel czy masło orzechowe, to nie moje takie jakieś klimaty, więc ja wolę, jeżeli słodkie przekąski są słodkie, a nie słone. Natomiast ta zielona opcja i ta czerwona bez soli też rewelacja. Naprawdę przepychota, serdecznie Wam polecam. Jeżeli chodzi o gramaturę, tutaj mamy 80 gram, to jest w belgijskiej czekoladzie, naprawdę coś przepysznego. Także na tych takich regałach, gdzie często macie jakieś tygodnie, nie wiem, azjatycki i tak dalej, też w międzyczasie, znaczy niedaleko są kosmetyki, to można właśnie na tych różnościach te orzeszki znaleźć. I przechodzimy sobie teraz płynnie do przekąsek takich słonych. I myślę, że coś, co bardzo fajnie się sprawdzi, czy do jakiegoś meczyku i żeby, wiecie, też swojemu facetowi zapodać, czy do jakiegoś filmu wieczorem, to będę miała dwie opcje. Jedna taka już w ogóle typowo zdrowa, w sensie, no taka, wiecie, typowo zdrowa, no tak bym to nazwała, no powiedzmy, to są paluchy, ale to są takie paluchy, właśnie jak one się nazywają, tutaj mamy Grissini Torinese z oliwą z oliwek, paluchy chlebowe z oliwą z oliwek, także tutaj Wam pokazuję. To są takie paluszki, które możecie dostać w Biedronce albo w Lidlu, tylko one też są sezonowo, w takiej dużej paczce i tutaj takich mniejszych paczuszek, one są tak zapakowane, macie chyba z 8 czy z 6, już nie pamiętam.
I to są, tak jak powiedziałam, paluchy chlebowe. Jedyne, co trzeba mieć na uwadze, skład i w sensie jakby rodzaj, ponieważ wiem, że te z oliwą z oliwek najzwyklejsze są dość, no moim zdaniem zdrowe. Mamy bardzo krótki skład, bo to jest mąka pszenna, oliwa z oliwek 8%, drożdże piwne, słodowana mąka pszenna i sól morska. Może zawierać sezam i soję i to jest tyle. Natomiast wiem, że też jest jakaś inna opcja, inne rodzaje tych paluchów i one już w składzie mają olej palmowy. Także tutaj mówię, miejcie się na baczności, ja jestem od nich uzależniona, bardzo je lubię, moje dzieci też się bardzo za nimi przepadają, także naprawdę fajna opcja, tak jak mówię, zdrowa do pochrupania, jak ręka, wiecie, nie wiecie co zrobić z rękoma, to bardzo fajnie to wejdzie. Coś, co nam też super posmakowało i jest bardzo popularne, na pewno to znacie, ale te, które ja Wam polecę, są bez cukru, a dużo właśnie tych produktów, które znajdziemy na półkach w sklepach popularnych, lajkoniki, nie lajkoniki, niestety cukier mają, także zwróćcie na to uwagę. To są paluchy. I mianowicie są to paluszki słone, natomiast w postaci preclów, precelków, tak? Czyli precelki takie słone. Jeśli chodzi o firmę, to macie ją tutaj. Ja nie wiem, czy to jest jakaś niemiecka, Alpen Fest Style. Słone takie właśnie precelki z solą morską, także serdecznie Wam polecam, bo tak jak powiedziałam, one w składzie cukru nie mają, są przepyszne, moje dzieci bardzo je też lubią. No i to jest taka idealna przekąska, można powiedzieć, do jakiegoś właśnie filmu czy serialu na wieczór. Wchodzą jak złoto. Kolejna rzecz, skoro już jesteśmy przy tych takich zdrowych, ale kojarzących się z niezdrowymi przekąskami słonymi, to chciałabym Wam polecić, strasznie będę szeleścić, prażynki. I to są prażynki, które myślę, że za dzieciaka też to znacie. Ja za dzieciaka jadłam, teraz jak najbardziej też. Do dostania w Lidlu. Jedne z prostszych, ale nie smakowe, ponieważ te smakowe też mają jakieś dodatki, takie średnie. Natomiast te są zwykłe solone prażynki, przysmaki dobre, tak? Przysnaki dobre, bo nasze. I jeżeli chodzi o skład, to on też jest jakiś prosty, skrobia ziemniaczana 45%, olej roślinny, słonecznikowy, rzepakowy, ziemniaki w proszku i sól. I to jest tyle. Także serdecznie Wam polecam. I już ostatnie przekąski, które chcę Wam dzisiaj zapodać, to będzie coś już takiego zdrowszego, można powiedzieć, nijakiego, ale mimo wszystko wiem, że niektórzy lubią taką przekąskę na przykład do herbaty. To już Wam pokazuję. Dwa rodzaje wafli, jedne z taką gumką, sorry, ale już były otwarte. Najzwyklejsze wafle lekkie, bez dodatku cukrów, doskonała przekąska, kruche i chrupiące. Klasyczne, tutaj mamy 130 gram. Nie pamiętam, gdzie mój mąż je kupował. Jest szansa, że albo w Lidlu, albo w Auchan. Także nie pamiętam. To są takie zwykłe wafle, które też można sobie z czymś zjeść, czymś posmarować, nie wiem, czy z jakimś humusem i bardzo fajnie wejdą, a właśnie dodatku cukru nie mają. I kolejna, która już sama z nazwy jest napisane, że nie mają cukru, to jest z kupca wafle suche.
Takie podpłomyki. Na pewno te podpłomyki też kojarzycie za dzieciaka, że w każdym sklepiku można było kupić, ale podejrzewam, że one właśnie z dodatkiem cukru były, a tutaj tego cukru nie ma. Moja córka, w ogóle moje dzieci na to mówią gofry, no bo rzeczywiście te podpłomyki wyglądają troszkę jak gofry. No i tutaj na zdjęciu widać, że można je jeść z owocami, natomiast to jest wafel, który mocno się kruszy, więc ja raczej jem je sama. Jeżeli mam ochotę na jakąś przekąskę, a nie chcę się zapychać, wiecie, czymś niezdrowym, to właśnie po takie wafle sięgam. Tutaj mamy też bardzo prosty skład, mąka pszenna, tłuszcz roślinny, rzepakowy, mleko odtłuszczone, substancje spulchniające, węglowodan sodu i coś jeszcze, już tego Wam nie przeczytam dokładnie. I jeżeli chodzi o gramaturę, to tutaj mamy ile? Nie wiem ile gramatury, ale 8 sztuk. Także 8 sztuk takich wafli macie, natomiast jeżeli chodzi o te wafle, to ich jest sporo w tym opakowaniu. 130 gram, także już Wam nie będę pojedynczo ich liczyć, ile w tej paczce ich się mieści. Dobrze, kochani, to był taki krótki odcinek na temat łakomczucha Basi, co Basi pasi, kiedy wiecie, ma okres, albo nie tylko okres, ale ma ochotę sobie coś pochrupać, coś podjeść między posiłkami czy wieczorem. Mam nadzieję, że ten odcinek mimo wszystko Wam się podobał, bo tak jak mówię, nie chcę tutaj gdzieś reklamować tego, żebyście gdzieś między posiłkami podjadali, ale dobrze wiem, że każdy z nas chyba ma aniołka z jednej strony, diabełka z drugiej strony, który mu czasem szepta zjedz coś, zjedz coś, zjedz coś. I żyjemy w biegu, wiadomo, praca, dom, dzieci czy jakieś inne zajęcia. Nie zawsze jest szansa zjeść 5 posiłków, dajmy na to dziennie, i jakieś tam przekąski są mile widziane, więc wychodzę z założenia, że dla każdego coś dobrego można znaleźć, nie jest to nic grzesznego, żeby sobie coś tam podjadać, ale fajnie, kiedy jednak będziemy dbali o swoje ciało i gdzieś nie będziemy tych takich substancji nieproszonych podjadać, tak? Tylko jednak jeżeli będą przekąski, to one powiedzmy będą zdrowe na tyle, na ile się da. Także co, jeżeli ten film się podobał, to kciuk w górę mile widziany, a ja tym sposobem się już z Wami żegnam i zapraszam za kilka dni, za tydzień albo za dwa, zobaczymy. Mam nadzieję, że za tydzień na kolejny odcinek. Buźka, pa, pa.